Witajcie moi drodzy, nazywam się Monika Turowska, jestem szkoleniowcem marki estGen. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie jednemu z kremów, będzie to krem aktywny. Krem aktywny posiada unikalną kompozycję składników aktywnych, które stymulują procesy odnowy, nawilżenia oraz przebudowy tkanek. Jest to krem wysoce, wysoce aktywny o bardzo wielu właściwościach. Jak za chwilę przekonacie się, gdy przestudujemy składniki aktywne, zobaczycie, w jak wielu płaszczyznach będzie on w stanie pomagać skórze naszych klientów w trakcie zabiegów i przy pielęgnacji domowej. Będzie on wpływał m.in. na procesy angiogenezy, działa biobójczo, bakteriostatycznie, przeciwwirusowo, ma właściwości zmniejszające łojotok, wyrównuje płaszcz hydrolipidowy, przywraca optymalne nawilżenie oraz normalizuje procesy gojenia. To wszystko, o czym przed chwilą powiedziałam, zależy od procesów, które uruchamiają składniki zastosowane w tym preparacie. Przede wszystkim, dla kogo będzie ten krem odpowiedni, czy w jakich zabiegach sprawdzi nam się najlepiej. Najlepszymi takimi podstawowymi w sumie wskazaniami do stosowania kremu jest potrzeba regeneracji pozabiegowej, bądź skóra z trądzikiem, skóra z różnymi zmianami skórnymi, skóra w fazie zapalnej, np. trądziku różowatego, czy przy stanach zapalnych przy trądziku osób dojrzałych, tak zwanym trądziku dorosłym, czy w trądziku pospolitym, a także u osób z problemami naczyniowymi, a także dla osób ze skórą dojrzałą ze względu na swoje właściwości pobudzające proliferację komórek. I wybierając jeden z tych problemów skórnych, może zacznijmy od skór trądzikowych. Będzie nam łatwiej. W momencie, gdy skóra ma problem bakteryjny, grzybiczy, czy z jakiegokolwiek innego powodu ten trądzik się pojawia, zastosowany w kremie kolostrum, standaryzowane na wszystkie możliwe dla kosmetologii korzyści, będzie wpływało na różnych poziomach. Przede wszystkim stabilizując florę bakteryjną na powierzchni skóry wraz z srebrem koloidalnym, które także zostało w tym kremie zastosowane. Srebro ma właściwości oczyszczające, antyseptyczne, Łagodzi podrażnienia. Wiemy, że kiedy powstaje stan zapalny, grudka, krosta, na skórze zaczynają powstawać stany zapalne. Powstają one m.in. z wysokiej aktywności patogenów, grzybów, ale i bakterii Cutibacterium acnes, a także innych patogenów, które znajdują się w dysproporcji do tych prawidłowych znajdujących się na naszej skórze. I kiedy zastosujemy srebro, które działa biobójczo, i kolostrum, o które oparty jest ten produkt, mamy możliwość takiego silnego działania przeciwzapalnego. W kolostrum znajduje się lizozym, laktoperoksydaza oraz laktoferyna. Laktoferyna ma właściwości immunomodulujące, czyli będzie wpływała korzystnie na istniejący stan zapalny, wyciszając cytokiny prozapalne oraz stymulując naturalne mechanizmy odpornościowe skóry. Znajdują się w tym kolostrum także immunoglobuliny, czynniki wzrostu, które będą stymulowały odnowę komórkową. Bardzo często po takim przebytym trądziku zostaje wiele uszkodzeń, czy nawet po takiej jednej zmianie pojedynczej, która była wraz ze stanem zapalnym na naszej skórze. I tutaj świetnie sprawdzą się właściwości gojące i suplementacyjne kolostrum. Kolostrum bogate jest w witaminy, w pochodne kwasów nukleinowych. Znajdziecie tam także witaminy A, E, D, nie, przepraszam, K. Będzie wpływało także na zwiększenie higroskopijności przez węglowodany, które się tam znajdują, oleje, całą masę składników, które będą pomagały w regeneracji. Czynniki wzrostu pobudzając proliferację wraz z alantoiną, która znajduje się w preparacie, będą przyspieszały epitelizację naskórka. Czyli jeżeli zostanie nam na przykład wgłębienie, lekka blizna, czy takie przebarwienie pozapalne, kolostrum wraz z alantoiną będą stymulowały proliferację komórek i epitelizację, czyli ponowne pokrycie się skóry prawidłowymi ilościami komórek warstwy rogowej, aby sama zabezpieczyła swoją powierzchnię. Bardzo często po stanach zapalnych zostają także przebarwienia pozapalne i te przebarwienia mają bogatą komponentę naczyniową, czyli kiedy przyjrzymy się im z bliska, widzimy, że nie jest to wyłącznie brązowy kolor melaniny nagromadzonej w tym miejscu, ale także są tam naczynia krwionośne. I tutaj świetnie sprawdzą się właściwości kolostrum stymulujące angiogenezę i przeciwzapalne. Jeżeli zadziałamy regenerująco na to miejsce przez kolostrum, wytwarzając nową sieć naczyń i hamując ten stan zapalny, jesteśmy w stanie rozjaśnić te przebarwienia. Co jeszcze przyda nam się, gdy trwa taki stan zapalny na skórze?
Będzie to lanolina, będzie to olej kanola, które wygładzają strukturę, zmiękczają, zmniejszają ucieczkę wody, ponieważ wiemy, że gdy skóra jest zbyt sucha, a często dzieje się tak po stosowaniu na przykład kosmetyków bardzo wysuszających, silnie domywających żeli, wiele osób też próbując sobie samodzielnie radzić z tą skórą, zaczyna wysuszać zmiany, a one potrzebują optymalnego nawilżenia, niekoniecznie silnego natłuszczenia, ale zmiękczenia i zmniejszenia ucieczki wody. Wtedy, gdy skóra jest w prawidłowej homeostazie, nie ma tak dużego pobudzenia do wywoływania kolejnych stanów zapalnych. Lanolina jest świetnie przenika przez naskórek, regeneruje gospodarkę lipidową. Mamy tutaj także masło shea, które zawiera witaminę A, która także stymuluje proliferację komórek, wzmacnia płaszcz hydrolipidowy. Jest tutaj też witamina E, która jest świetnym antyoksydantem, która została także zastosowana jako osobny składnik w preparacie, ale do niej jeszcze sobie za chwilę dojdziemy. Masło shea także zmniejsza ucieczkę wody. Dzięki temu, że zachowujemy optymalny poziom nawilżenia, redukuje się podrażnienie naczyń i stan zapalny, o czym mówiłam przy kremie regeneratorze troszkę dokładniej. I teraz zobaczcie, jeżeli odniesiemy się z podobnymi właściwościami do skóry uszkodzonej nie potrądzikowo, a po zabiegach intensywnych, po mezoterapii mikroigłowej, po laserze frakcyjnym, po RF-ie, po zamykaniu naczynek, zobaczcie, że właściwości wygładzające, okluzyjne, znaczy może nie okluzyjne, ale takie błonotwórcze, gdzie jest ta skóra lepiej chroniona przed wiatrem, przed mrozem, przed klimatyzacją, utrzymana w prawidłowym nawilżeniu, ta skóra, będąc chroniona i stymulowana poprzez kolostrum, będzie osiągała o wiele lepsze efekty terapeutyczne niż skóra pielęgnowana przypadkowym kosmetykiem. Jeżeli po mezoterapii mikroigłowej zastosujemy preparat z kolostrum do pielęgnacji domowej, mamy automatycznie podbicie efektywności zabiegów. Są czynniki wzrostu, są pochodne kwasów nukleinowych, są witaminy, jest tutaj modulacja tego stanu zapalnego, utrzymanie go w ryzach, w prawidłowym przebiegu. Będzie to znacząco podbijało efektywność. Na przykład po zabiegach z użyciem peelingów chemicznych, takie właściwości ochronne tego preparatu będą też fantastycznie sprawdzały się w takim w bardzo spokojnym przebiegu procesu gojenia, bez zmartwień o to, czy nie nadejdzie jakaś infekcja grzybicza czy bakteryjna przy nieodpowiedniej pielęgnacji domowej. Mamy tutaj także pantenol, który po takich zabiegach będzie przede wszystkim łagodził, ale i wyrównywał strukturę, bo tak jak na przykład alantoina z kolostrum będą działały na pobudzenie, wyrównanie odpowiedniej ilości komórek, tak pantenol wbudowując się w strukturę i dając taką warstwę zabezpieczającą, będzie dosłownie wygładzał, czyli ta struktura będzie pod palcami i wizualnie bardziej prawidłowa niż bez tego składnika. Mamy tutaj jeszcze składniki nawilżające, ponieważ samo zatrzymanie wody to często trochę za mało. Jeżeli ktoś stosuje na co dzień składniki wysuszające lub na przykład po mezoterapii mikroigłowej mamy zwiększoną perforację skóry, ta ucieczka wody jest większa. Tutaj ważne jest, aby też dostarczyć nawilżaczy. No i naszym nawilżaczem będzie przede wszystkim gliceryna, która jest bardzo silnie higroskopijna, hydrofilowa, ma zdolność przenikania przez komórki, przez warstwę rogową naskórka, dzięki czemu staje się też promotorem przenikania dla innych składników i każdy inny składnik, który zawarty jest w tym preparacie, będzie razem z tą gliceryną o wiele głębiej sobie mógł wnikać. Mamy też ZME, ekocertowany składnik, który także jest promotorem przenikania i świetnie nawilża. Alantoinę już też Wam wymieniłam, jej właściwości nawilżające też są fantastyczne. I jeszcze chwilkę zatrzymam się na witaminie E. Witamina E przede wszystkim jest silnym antyoksydantem, ale ma też swoje właściwości hamujące procesy starzenia, dlatego nazywana jest witaminą młodości. Wzmacnia ona także naczynia krwionośne, poprawia ukrwienie, zapobiega podrażnieniom i stanom zapalnym, czyli mamy też profilaktykę przeciw kolejnym problemom skórnym. I zobaczcie teraz, że jeżeli mamy zadbaną kwestię barierową w delikatny sposób, nie zapychający, nie zaklejający, mamy dostarczone nawilżenie, mamy składniki przeciwzapalne, automatycznie redukuje nam się rumień. <clears throat> Jeżeli działamy przeciwzapalnie za pomocą kolostrum, pantenolu, i pozostałych składników mamy mniejsze zaczerwienienia, skóra lepiej sobie radzi, naczynia krwionośne są dzięki temu wyciszone, ale samo kolostrum także ma właściwości silnie przeciwzapalne i dlatego też przy trądziku różowatym będzie się to świetnie sprawdzało. I kiedy wszystkie te sfery zostają zabezpieczone, pozostaje jeszcze kwestia zmniejszenia łojotoku. Jak to się dzieje? Przede wszystkim poprzez zapewnienie skórze tego, czego potrzebuje. Czyli jeżeli mamy odpowiednią barierowość, mamy odpowiednie nawilżenie, skóra nie musi produkować większej ilości łoju, ponieważ nie występuje już taki niedobór, czy nawilżenia, czy natłuszczenia i po pewnym czasie stosowania zaczyna ona samoistnie regulować funkcję gruczołów łojowych, ponieważ nie ma już tak dużego zapotrzebowania. Ostatnia właściwość czy rodzaj skóry, dla którego świetnie będzie się nadawać, jest to skóra naczyniowa i z trądzikiem różowatym. Jak już powiedziałam, tutaj witamina E, ale przede wszystkim kolostrum będą miały swoje właściwości wpływające na angiogenezę, czyli pobudzenie namnażania naczyń krwionośnych. Jeżeli nasze naczynia się namnożą, wytworzą się nowe, te stare zostaną odciążone, będą miały szansę na regenerację. Dlatego i w fazie rumieniowej, i w fazie zapalnej, i tam, gdzie są krosty, będzie świetnie sprawdzał się w działaniu przeciwzapalnym, obkurczającym leciutko naczynia i przede wszystkim pobudzającym nowe naczynia do pracy. Zastosowanie tego kremu zarówno w pielęgnacji domowej, jak i gabinetowej będzie tak naprawdę przy wszystkich rodzajach skóry. Jeżeli mamy do czynienia ze skórą bardzo suchą, z zaburzoną barierą hydrolipidową i to są jej główne problemy, sięgamy po krem regenerator. Natomiast jest to krem bardzo dobrze nawilżający, świetnie wyrównujący barierę hydrolipidową, ale zdecydowanie bardziej dla skór potrzebujących silnej regeneracji, bardzo aktywnego działania. Tutaj nazwa naprawdę nie jest przypadkowa, jest to krem o bardzo dużej aktywności. Świetny po zabiegach i jako regeneracja, i jako podbicie efektywności. I w zabiegach anti-age program numer 2, i w zabiegach na trądzik program numer 1, i w fazie zapalnej trądziku różowatego program numer 4. Wszędzie tutaj nam się sprawdzi. Przy terapii blizn, czyli przy pracy z bliznami, gdzie stosujemy opatrunek kosmetyczny, tam jako ten drugi preparat, czyli na przykład na dzień, możemy śmiało dołożyć też krem aktywny, jako ten pobudzający, utrzymujący prawidłowe nawilżenie i miękkość i elastyczność skóry. Znajdziecie go w pojemności 50 ml, jedna pompka ma 0,8 ml. Możemy go stosować i w gabinecie, i polecać klientom do domu. Jeżeli jesteście zainteresowani zakupem tego preparatu, profesjonalistów zapraszam na www.estgen.pl oraz do regionalnych dystrybutorów, a osoby zainteresowane zakupem i zabiegami na naszej marce zapraszam do gabinetów współpracujących z marką. Na dziś bardzo serdecznie Wam dziękuję za uwagę i zapraszam na następny odcinek. Do zobaczenia.